Siemano wam wszystkim, z tej strony Jack Szpara, a to jest mój czwarty odcinek z kariery Edwarda Brzezińskiego. No to jak już wiadomo z poprzedniego odcinka zdobyliśmy mistrzostwo, więc udało nam się od razu z miejsca awansować do Ligi Mistrzów bez żadnych eliminacji i niczego. A więc może na początku pokażemy, jak tutaj się rozkłada to, z kim jesteśmy po prostu w grupie, no. Nie mogłem się wysłowić, więc tutaj to może tak, Puchar Mistrzów, tak, więc tutaj zobaczmy. No, grupę mamy, powiem tak, ciężko, ciężko będzie chociaż nawet do Ligi Europy awansować. Bayern Monachium, oczywiście my, Benfica Lizbona i Paris Saint-Germain. Zobaczmy. Zobaczmy. Grupę A. Zenit Sankt Petersburg, Napoli, Leverkusen i Arsenal. Też bardzo mocna grupa. Grupę C zobaczmy. Barcelona, Besiktas, Szachtar i Kopenhaga. To jest chyba najsłabsza grupa, pomimo tego, że Barcelona jest tutaj w niej. Grupa D. Atletico Madryt, Debreczyn, Panathinaikos i Manchester United. No i grupa E. Chelsea, Dinamo Zagrzeb, Sporting, Lizbona i Rangers. Grupa F. Werder Brema, no i tu polski akcent, Jagiellonia Białystok, Ajax, Amsterdam i Inter Mediolan. Grupa G. Olympique Lyon, jakiś Nauthal Jamax, to jest chyba jakiś szwajcarski klub, o ile dobrze pamiętam, Tottenham i Athletic Bilbao. I grupa H. CSKA Moskwa, Klub Brugge, Stuttgart i Real Madrid. Przejdźmy do terminarza od razu. Tutaj w meczach towarzyskich ograliśmy AGOVV 2-0, dwa gole Fabio Boriniego. Później przegraliśmy z Metalistem. Następnie wygrana z Unią Madeira, skromna po golu Hermana. Później porażka 2-0 z Chelsea. Później porażka w pucharze towarzyskim w półfinale Schalke 2-5, Herman i Paulsen tutaj strzelali dla nas. Później z Unią Leira, Davy Pröpper i Fabio Borini. I super puchar wygrany 2-1 z Ajaxem, gole Wilfrida i Jorge Martineza. Później liga wygrana pierwszy mecz z Beniaminkiem Fortuną Sittard 3-1, Borini, Martinez i Bruno.
Dalej był Utrecht 3-0 w meczu, 2 gole Giorgi Chanturi i gol Simona Poulsen, a później remis Groningen 1-1, Moros tutaj remis dał nam. Później nadeszła wygrana 3-1 z Nijmegen, Poulsen, Borini i Jorge Martinez. No i remis z Ajaxem, wymęczony remis z Ajaxem, Jorge Martinez, jedna bramka dla nas, zdobył właśnie on tutaj. No i będzie nas czekać teraz mecz z Nijmegen Bredą, ale przed tym zobaczymy sobie transfery, jakie tutaj w tym okienku transferowym. No to zobaczmy. Tak, Kelly przyszedł do nas z wolnego, bo kończył mu się kontrakt. On był, jak pamiętacie, na wypożyczeniu w zeszłym sezonie. Z wolnego przyszedł Martin Manel jako drugi bramkarz. Zobaczmy może sobie jego profil. Taki do konkurencji, że miał konkurencję Wethausen, bo w zeszłym sezonie, jak wiecie, cały sezon właśnie on przegrał. Przegrał, no wygrał cały mecz. Później Roland Husiew. Widzimy, zajebiste staty ma, ale ma 34 lata i zaledwie tylko dwie gwiazdki umiejętności, ale w końcówkach może się przydać jego umiejętności. I dalej Simon Poulsen z wolnego z AZ przyszedł na lewe skrzydło. Gdy przychodził do nas, miał 4 gwiazdki umiejętności, więc spadło mu jedną gwiazdkę, ale jest bardzo uniwersalnym zawodnikiem. Dalej Fabio Borini, także z wolnego transferu, ale to jest 21-latek napastnik. Widzimy wykończenie akcji 17 jak dla napastnika, dosyć dobrze. I zobaczmy, jak on to wygląda w hierarchii. Jest trzecim, ale Jorge Martinez jest jednak skrzydłowym, za Wilfriedem Bonym. Lepszy jest od Pedersena, którego mieliśmy w zeszłym sezonie. Dalej Anton Nano i kupiliśmy go w końcu z Schalke. Udało nam się go wykupić za 2,5 miliona. Powiem tak, jak na takiego zawodnika 2,5 miliona, bardzo dobry zawodnik. Dalej przyszedł Darron Gibson, no i to jest na pewno transfer tego transferowego, przynajmniej jak dla mnie. Widzimy. On ma 24 lata, ma 4 gwiazdki umiejętności, 4 rekomendacji, bardzo wyrównane statystyki, dobry środkowy pomocnik. Manchester United, tutaj widzimy jakie osiągnięcia miał. Więc Gibson, no na pewno bardzo cieszę się z tego transferu. Dalej Bruno na prawą obronę, żeby miał Kelly jakąś rywalizację, także dosyć stary zawodnik, 31 lat. On w tym momencie, zobaczmy, jest lepszy od Stefana Kelly'ego, ale Kelly, no, dobre mecze grał, więc zobaczymy, jak to będzie. Jorge Martinez na prawe skrzydło przyszedł do nas z wolnego transferu, Urugwajczyk. Widzimy też dobre statystyki, dribbling, gra głową, widzimy technikę dobrą, tutaj determinację i błyskotliwość, a więc 29-latek na prawe skrzydło tutaj przyszedł do nas. No i jeszcze jeden zawodnik, bodajże Argentyńczyk, tak, Argentyńczyk Leandro Gracian, 30-latek, poprzednio grał w Independiente.
Tu jeszcze Boca Juniors i Feles. Widzimy tutaj 3,5 gwiazdki. Z Elkesonem będzie rywalizował Offensive Bonus albo na lewe skrzydło wejdzie w razie czego, gdy będzie to potrzebne. No i tu dużo już odejść. Przede wszystkim Davy Pröpper oraz Marcus Pedersen odszedł do Swansea. 750 tysięcy. Oddaliśmy go. Widzimy, średnio się spisuje. Dwie bramki w lidze. No na pewno jakoś nie pasował ten zawodnik. Widzimy, ile zawodników odeszło. Ale tutaj zyskaliśmy jeszcze. Daniel Jensen odszedł za 150 tysięcy. Wyznaczonych Jamario Weidenheiden odszedł do Lens za 200 tysięcy. Pożegnaliśmy się, niepotrzebny był nam zupełnie, ale to jest ten transfer, który dał najwięcej. 3,9 miliona. Kupiony do drugiej ligi poszedł do Jupiler League, do Volendam za 3,9 miliona, no powiem tak. I zarobiliśmy 6 milionów, wydaliśmy 2,5, a więc na plusie mamy. Ale teraz zobaczymy, czeka nas mecz z Bredą. Wyjdziemy sobie w składzie. Pomyślmy, Wethausen wróci na bramkę, bo Manel tak średnio jego ostatnie występy były. Damy szansę Bruno, zobaczymy, jak się spisze. Tutaj chyba takie obrona zostanie właśnie taka, jak jest. Tylko że myślę, że Gracian tutaj nam wejdzie. Tak, Gracian za Poulsena. Gatzhew, Gibson, ale chyba Annan wraca. Tak, Anthony Annan wraca, a więc Gatzhew out, będzie tylko na rezerwie. Za Verrattiego, bo Verratti jednak dużą konkurencję ma Verratti. Ciężko, ciężko mu jest się przebić do pierwszego składu. A więc przejdźmy do meczu, czyli do tej ciekawszej strony. No, powinniśmy wygrać ten mecz z Bredą. Zobaczymy, jak to będzie. Tak, tu proponuję nam, żeby Leonardo został przykryty. I jeszcze tego Kane'a Louis Kiksa, czy jakoś tak. Nie wiem, jak to coś się czyta. Dobra, to tak, rozmawiam o tym. Gra piłką, tutaj gramy. Standardowo zresztą. Zostawimy nękanie, podania w pole karne. Dobra, damy nękanie rywali. Chyba to by było wszystko. Tak. I oczywiście my sobie przeprowadzimy wierzę w twoje umiejętności, bo a jakże inaczej. I teraz najbardziej. I dzisiaj możesz zagrać na luzie.
Sorka, ale coś mi się tu kliknęło niechcący. Poproszę powtórkę. No i jedziemy z koksem. Zobaczymy, jak nam dzisiaj pójdzie. Ważny mecz. Możemy tutaj... Musimy gonić przede wszystkim, ależ tu piłka, Bittner czy zdąży? Bittner opanował, Bittner, Bony, Gibson, poprzeczka! I ależ fantastyczne uderzenie Annana! Fantastycznie, ale co Gibson grzecznie zrobił? Annan dobił 35 sekunda i prowadzimy. Powiem tak, takiego czegoś to nawet ja się nie spodziewałem. Pierwszy atak i od razu bramka. Fantastyczne uderzenie. Wcześniej Gibsona, a później Annana z lewej nogi huknął potężnie. Ale to od razu to przejście do ataku było bardzo dobre, bardzo dobry pomysł. To chyba rozpoczął je Darren Gibson. Długim podaniem chyba do Bittnera, o ile dobrze pamiętam. Zaraz zobaczymy tutaj zamieszanie Gibson z woleja, spojenie. I tu doskoczył Annan. Fantastyczne uderzenie także Anthony'ego Annana. I mamy 1-0. I możemy spokojnie wygrać. Bez stresu. A możemy tutaj może jakiś pogrom. Bruno. Gibson! Aj! Próbował strzelać Darren Gibson. No dobrze dzisiaj funkcjonują ta gra właśnie ze środkowymi pomocnikami. Bruno, Elkeson, to jest nasza... Wrócił po kontuzji, od razu gra się poprawiła. Raul Martinez nie najlepsze przyjęcie, Lekman. Daleka piłka Kasia. No, miał problem. Gibson. Bony. Elkeson. Annan. Gibson. Co wymyśli? Darron Gibson. Elkeson. Bony. Elkeson koło bramki, ale uderzał z miejsca, więc ciężko było tutaj umieścić tą piłkę w siatce. Venhausen. Daleko na Bonego. Bittner. Przejmujemy kolejny raz piłkę. Elkeson. Klepiemy tutaj ich jak chcemy. Gibson. Elkeson. Martinez de Ruvelari. Wybija Zonneveld. Powiem tak, ciśniemy ich jak chcemy i o to chodzi właśnie. Nie ma tu się obijania. Znaczy to chyba Bittner będzie wrzucał piłkę w pole karne. <clears throat> Tak, Bittner. Bittner, Bony 2-0! Zupełnie niekryty Bony, bardzo dobrze dośrodkowanie Bittnera. I mamy już 2-0, a Lachman tutaj jest jako winowajca tego tutaj strzelonej bramki przez Bonego. Zobaczmy. Na pierwszy słupek dośrodkowanie. No, zdecydowanie. Przegrał główkę, no ale to niekoniecznie jest jego wina, więc nie wiem, dlaczego pokazują.
Lachman, Luix. Uwaga, to jest pierwsza akcja. I bramka dla Bredy! No i Leonardo. No mieliśmy go przykryć. No i jedna piłka prostopadła i Breda zdobywa bramkę. Fatalnie zachowali się tam środkowi obrońcy. Stali sobie na linii pola karnego i nic sobie nie robili z tego, że Leonardo sobie tutaj... No zobaczmy. Co? Co teraz zrobił obrońca? W ogóle. Nie wiem, skupił. Nie wiem przypadkowo czy nie było spalonego, no ale to już pozostawiamy drugorzędne. Ale atakujemy dobrze. Choć szkoda tutaj straconej bramki. Gibson, Elkeson, uderzać. No, dużo tych uderzeń z daleka. Poczekajmy. Spokojnie, mamy jeszcze także tą jedną bramkę. No, teraz się... Bittner i bez 3-1. Fantastycznie się wykonuje te stałe fragmenty gry Bittner i Kasia strzela bramkę. 3-1. Idealnie w samo okno chyba Kasia trafił. Zaraz zobaczymy zresztą. Bittner. Taka podcinka lekka, no taka zawiesina. O ile pomylił się Lechman w obliczeniu. No, przelobowała go ta piłka i bardzo dobrze Kasia to wykorzystał. Zresztą zza pleców. Minuta doliczona i chyba takim wynikiem skończy się. Nie, jeszcze Zonewald. Zonewald. Leonardo, dobrze Bruno. Ale wybija nośnik. A już nic się tutaj nie zdarzy większego. Sabrin z Burlea, jeszcze żółta kartka za protesty, tak. Koniec pierwszej połowy, 1-0. Prowadzimy. Podoba mi się dotychczasowa gra. Nie mamy tutaj żadnych zastrzeżeń praktycznie, no oprócz tej jednej bramki straconej. Oj, Wethausen! Ależ wybronił tą piłkę, ale zupełnie nie, nikt nie wybiegł do tych. Niefrasobliwość w pewnych momentach moich środkowych obrońców. W Lidze Mistrzów nie może być takiego czegoś. Oj, Ruit, no nie wiem co tam Toloi robił. Stał sobie i patrzył, jak Ruit strzela. Mamy ogromne szczęście, że nie trafił w bramkę. Zonewald, no i cisnął nas teraz, ale Gibson. Perfekcyjny przerzut Gibsona. Martinez. Podaj, podaj, no niepotrzebnie. Martinez. Oj, fatalne podanie. Gibson. Jeszcze wywalczył piłkę Gibson. Araujo. Gibson. Bittner. Annan. Bony. Wilfried Bony. Gibson. No teraz trochę zamknęliśmy ich we własnym polu karnym praktycznie. Martinez. Bony. Bony! Bramka! Ależ uderzył, no. 4-1. Dwa trafienia już Wilfrida Bonego.
To, co mi się właśnie podoba w Bonym, że on wychodzi ponad pole karne. Borini to jest taki sęp bardziej pola karnego. A to mi się Borini właśnie podoba, że on potrafi i uderzyć z daleka, i gdzieś przyjąć tą piłkę, obrócić się, zgrać. A Borini to jest taki zawodnik, który raczej poza polem karnym czuje się bardzo kiepsko i kiepsko on wygląda ogólnie. Poza polem karnym bardziej taki list pola karnego właśnie, jak mówiłem. Lachman. Guidei. McDonald. Luick. Oj, Leonardo, no daliśmy znowu mu uderzyć. Tym razem jednak nie ma bramki. Szczęście. Spokojnie gramy. Bittner, czy trzecia asysta? Tak! Trzecia asysta Bittnera. I trzecia bramka Bonego. Zdawało się, że tam Toloi stał. No ale to jednak Bony strzelał piłkę do siatki. Powiem tak, fantastyczne te dośrodkowania Bittnera są. Albo tu są tacy kiepscy obrońcy, albo Bittner tak zajebiście dośrodkowuje. Toloi strzelał. On goły Wilfrida Bonego, no. Brakuje mi tych goli. Oj, uwaga teraz. Lachman. Araujo. Oj, Araujo dał się tutaj wyłuskać sobie tą piłkę. McDonald ją wyłuskał, chyba bodajże. No nic, jedziemy dalej. Elkeson, tym razem on, Elkeson, Kasia! 6-1, no powiem tak. I drugi bramka Kasi. Czy Elkeson, czy Bittner, znakomite dośrodkowania. I to będzie pogrom, to będzie pogrom. Jeszcze mamy sporo czasu, a jest już 6-1. Elkeson, fantastyczne dośrodkowanie. Uwolnił, oj, zgubił krycie zupełnie. Nachalił się, mówiąc tutaj prosto Guran Kasia. I nie miał tu żadnych szans bramkarz drużyny z Bredy. Wejdzie Szanturia. Na lewe skrzydło sobie wejdzie, pomimo że Bittner bardzo dobrze się spisuje. Ale chcę zobaczyć, jak on... Gracian wejdzie także też chcę zobaczyć, jak on się spisze tutaj nam. I Wladimir Gracja, bo on ma żółtą kartkę. No i tak powiem tak. Zobaczmy. Oczekuję od ciebie dobrej gry oczywiście. Tak jak ostatnio zagraj. Może dzisiaj zagrać na luzie, spokojnie. Bez stresu. Dragutinowicz. Deruvelar, powiem tak, ciekawe jaką ocenę będzie miał Deruvelar po tym meczu. Araujo, zupełnie tutaj nieudany ten dribbling i jeszcze miał w ogóle szczęście, że aut wywalczył. Skrzydłowy Bredy. Ciśniemy ich tutaj jak chcemy i to się raczej tu nie zmieni. Chyba nawet po tych zmianach.
No, spokojnie, mamy tą zaliczkę sporą. Szanturia i walczy do końca, to mi się podoba w Szanturii. Leonardo za dużo miejsca, za dużo miejsca w polu karnym jest bramka Bredy. Fatalnie. Wethausen samobój. No i właśnie, no kurde, no. Głupia stracona bramka, kolejna zresztą. Leonardo, ostre dośrodkowanie, ale co tu zrobił, bo Bruno. Nie wiem, co tutaj chciał także zrobić Wethausen. Chyba, nie wiem, albo z premedytacją wepchnął tą piłkę, no albo nie wiem, co on tam. Ostrzeżenia otrzymał. Dragutinowicz. Oj, źle się dzieje, źle się dzieje, bo teraz cały czas nas atakują tutaj. Cały czas nas cisną teraz. No zobacz, rzut rożny, Gachev, może znowu i tak! Kasia hat-trick! Niesamowite, no. I ja co odpowiadamy golem. Kasia, no niesamowity jest Guran Kasia. Główkami to kurwa. Jest najlepszy chyba obrońców, jeśli chodzi o strzelanie bramek. Guran Kasia fantastycznie przymierzył. Jeszcze tam gdzieś stał przy słupku i odbiło się od obrońcy. Ale gol jak najbardziej zasłużony. Fantastyczny wolej. Ruvelari, piłka nasza, Toloi, czy Szanturia dobiegnie? Nie. Spokojnie, wysokie zwycięstwo na pewno cieszy. Toloi, to musi być jego piłka. Gracian, czy wywalczy? Nie. Gibson. Gracian. Martinez, czy poda? Martinez. Szanturia! Minimalnie, koło bramki. Powiem tak, spokojnie dwucyfrówką mogło się zakończyć tutaj dla nas. Jeszcze może być wyżej. Gachev. Niepotrzebnie pcha się pcha. Jeszcze faul Kesa, Lujkuisa, czy jakoś tak. Żółta kartka. Gachev. <coughs> Szanturia. Niepotrzebnie teraz się pchał w dribbling Szanturia. Araujo spokojnie mógł klepnąć sobie Toloi. Oj, bezmyślne zachowanie Toloja. Wsadził tutaj faul Dariela Lachmana. To może być czerwona kartka. To jest od tyłu wejście. No. Nie wiem, co arbiter tutaj sobie myśli. Gachev, rzut wolny. Kasia, czwarta bramka. Niesamowite. I on jest chyba teraz w tym momencie najlepszym strzelcem drużyny. Gachev, druga asysta. Kurwa, co ten Kasia robi? Ja pierdolę. Kurwa. Nie wierzę. Czwarta bramka, kurwa, środkowy obrońca, ale zajebiście wyszedł. Kurwa, nie wiem, co ci obrońcy tam odpierdalają. Ale mi się tak podoba. 2 minuty i koniec. Pogrom. Pogrom, pogrom, pogrom. Gromimy tutaj na Heineken. Spokojnie wygrywając ten mecz.
E, E, E. I w tym momencie obejmują prowadzenie w lidze, ale prawdopodobnie Ajax wygra swój mecz. Jeszcze zależy, z kim grają mecz. Ale my zobaczymy się, kiedy się spotkamy teraz. Najbliższy. Sobie może na terminarz. Co nas tu czeka? Oczywiście wyżej. Więcej meczów będzie teraz. Myślę, że spotkamy się w meczu z... Pytanie, z kim by tu zagrać? Spotkamy może się w meczu z... Pytanie, czy z Paris Saint-Germain, czy ze Sportingiem Lizboną? Jeszcze się zobaczy. Myślę, że będę wybierał pomiędzy właśnie meczem z Paris Saint-Germain a meczem ze Sportingiem Lizbona. A więc chyba byłoby to w tym odcinku na tyle. A więc dzięki za oglądanie. Siemano.